Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to nowa seria. Jeszcze nie wiem, jaką nazwę będziecie mieli napisane na ekranie, jak ona się nazywa. No i w tej serii będziemy grać Nico Harperem, który teraz e, załatwia swoje potrzeby. E, no i jakby co, mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam do oglądania. A przejdźmy się po mieście.
Dobra, to tutaj. O.
Ah, ale dzisiaj piękny dzionek.
Ej, hej, hej, poszukujesz pracy?
No, tak się składa, że przydałoby się, nie?
No, bo ja mam. Szukam pracowników obecnie.
No, no to pokaż mi zgłoszenie, ja się zastanowię. No, no to dziękuję bardzo.
Ale...
No może s- potem przeczytam, bo teraz idę tam gdzieś jakieś przejść. Bo to jest mój pierwszy dzień i ogólnie, więc no. Się przeprowadziłem z Nowego Jorku.
E, no dobra. Mm.
Żegnam.
Ale pamiętaj, że to miasto jest pełne jakichś zbirów.
Dobra, uspokój się pan. Nie, ser- nie przestraszy mnie pan. Do widzenia. Dobra, jakiś widzowie dziwny typ.
To dziecko nie wie, co się dzieje. Co się działo.
Dziwny typ, dziwny. Yy, zobaczyłem sobie tutaj miasto.
Dobra, w ogóle...
No stamtąd przyjechałem, tam nic nie było, tam tylko jakieś lasy. Tak, tu jest jakiś dom, tu jest mój motel, w którym mieszkam. Tutaj jest jakiś inny dom. U mnie widzowie nie mam auta, więc trochę przypał.
O, widzę go.
Pieniędzy nie mam żadnych.
I jak decyzja?
No panie, no ja przychodzę sobie po mieście, no daj mi pan spokój. Tak, tu jakiś dom jest. On chodzi za mną.
To ja idę.
A to jego dom? A to pana dom? Halo?
No tak.
Pan tam mieszka? Aha, dobrze. To będę wiedział, gdzie się zgłosić potem. Okej, czy on tu mieszka? Co to jakiś Buda dla psa?
Ach, te dzieci.
Tu jest plac jakiś tam. Tu kolejny dom. Tu jakaś firma. Fazbear Entertainment. Okej. Tutaj jest jakiś budynek.
No.
Ej, jest, potrącił mnie prawie. Jakieś pizzeria.
Przyjadę z do Fredbearsów.
Aha. Jakaś firma jego chyba. Chyba jakaś placówka. Ale dobra. Tutaj. Co tutaj jest? Tu jakieś śmieci tylko. A tu... O, okej. Jakaś firma. Nie wnikam. Mm. Tutaj. Nic nie ma. Tu jest jakiś sklep. O, policja. Tutaj nic nie ma. A tam... Tam jest już wyjazd z miasta. No okej, widzę, fajne miasto. Teraz przydałby się przeczytać to ogłoszenie. Zobaczymy sobie. Ogłoszenie. Poszukujemy pracowników do Fazbear Entertainment. A to pewnie do tego, co tutaj byłem. To widzowie, przejdziemy się. Ej, on tam jedzie. Halo, ty! O Boże, pojechał. Mm.
Czyli widzę, musimy do niego tam pójść. Tak no, nie mamy pracy, więc by się przydało coś zarobić. A mamy zero dolarów obecnie, więc... No przypał.
Chyba idzie.
Ej, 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 ej! Jestem zdecydowany. Biorę tą pracę.
No. Dobrze.
No to nie wiem, gdzie mam iść. Na jakim stanowisku czy coś.
To do, do gadania. Zapraszam do firmy.
To możemy aut, nie wiem, autem pojechać?
Możemy.
Ja nie mam auta pierwszy dzień.
Hmm.
A co to, a co to jakaś buda dla psa tam? To niebieskie, to, to niebieskie tam.
A nie wiem.
A, okej.
Ja to kupiłem od jakiejś rodziny, ale no.
Dziwny jakiś widzowie. A, okej. Gdzie to jakiś on jest? Gdzie on wjeżdża? Gdzie pan wjecha?
No.
Gdzie tam gdzie pan wjeżdża?
No to tutaj no.
Ej, Jezu, ale to jakiś dziwny, nie? Ja się go boję. Fazbear Entertainment.
To jest.
I co tutaj?
Stop!
A.
Halo, rekrutacja, panie!
No. No dobrze, no.
No to imię i nazwisko.
A nie, a nie możemy do pana biura na przykład iść, nie wiem. A nie tutaj.
No dobra.
Pan nawet nie wie, gdzie ma pan mnie zaprowadzić, to wie, słabo. Że on nic nie wie.
O, teraz.
Teleportuje się gdzieś.
A cztery razy nie wyszło.
Sam?
A pięć razy się nie udało.
A. Okej. Jezu, ja go nie rozumiem, jakieś lagi są.
Dobra.
A, no gdzie? No to tak.
No to imię i nazwisko.
Nico Harper.
Dobra, Niko Harpun.
<laughs> Jaki harpun? Proszę pana, jaki harpun?
A,
Harper.
okej.
Ale mam ochotę mu przywalić.
No to teraz wiek.
osiemnaście.
O panie, mam pięćdziesiąt dwa.
E, wygląda pan na dwadzieścia.
Pan to młody jest. No wiem, bo ja przy otwartym oknie siedzę, więc nie starzeję.
A. A, to dziękuję za radę, też tak będę robić, żeby się nie starzeć.
No. <laughs>
Widzowie, ja nie chcę tu być. Może to był zły pomysł.
No to teraz... Jakie stanowisko?
Nie wiem, no ja nie mam zobacz jakiegoś doświadczenia, nie byłem na studiach ani nic, to nie wiem. Ochrona na przykład.
Mamy rek... Okej. Tego akurat nie mamy, więc tam to się przyda.
Okej.
No to teraz... Dowód osobisty.
Widzowie, sporo nie mam dowodu. No, proszę pana, no, a da się bez dowodu jakoś to załatwić?
Oczywiście, że się da.
A, okej. Szybko poszło, widzowie.
Ech.
Szybko poszło.
No to... Co tam jeszcze mi mówili?
I że on nie ogarnia jakoś.
A.
Że lubię placki.
A to pan jest... Pan jest szefem tego wszystkiego?
Też byłem takim pracownikiem jak ty.
Ale teraz czy pan jest takim wszystkim szefem tego całego?
Tak, ja jestem szefem.
Wie pan co, ja nie wiem, czy tu chcę pracować.
Jak to?
A ile będzie wynosiła pensja dzienna?
Zależy, jaki budżet jest.
Jak jaki budżet? No proszę pana, no, pytam, pytam się, ile dziennie, no.
<laughs> Ja nie wiem. No dobra, no to może być dwa tysiące.
Dziennie?
Dwa tysiące.
Dziennie?
No.
Okej. No i to mi się podoba. Dziękuję bardzo. Widzowie, już chciałem tylko tak dodać, że w ogóle Niko nie umie się bić, więc yy, nie wiem sobie że praca ochroniarza.
E... No dobra, czyli dwieście dolarów dziennie.
Słucham? E, no, jak dwieście dolarów? No było dwa tysiące.
Tak chyba się panu coś przesłyszało.
Aha. Widzowie, ale on mnie denerwuje. Ja akurat nie wziąłem noża ze sobą, to bym...
Panie, ja nie wiem, ile firma ma budżetu.
No to, panie szefem nie wie tego? Ale...
I ja nie jestem, ja nie jestem od ekonomii.
Mogę rozmawiać, mogę rozmawiać z kimś normalniejszym niż pan?
Ja jestem normalny, tylko stary.
Widać, że taki staruch trochę.
Więc nie, nie funkcjonuję dokładnie.
Właśnie widzę, proszę pana. No dobrze, to ja, ja, gdzie ja mam być jako ochrona?
A...
Nie wiem, dostanę jakiś kij baseballowy albo nie wiem, coś.
Czekaj, młody, chodź tu.
Zrobiony taki dziwny. A są inne szefy.
Ała!
A tylko pan jest szefem tu, czy nie? Bo tu widzę jakiegoś Henry i William i mSUS.
No, ma pan szef.
Kto to?
No. Mm. No co?
No kto to ci ten Henry, William?
No to są właściciele.
A co, a pan te, też jest właścicielem, czy nie?
Kiedyś byłem pracownikiem, teraz jestem właścicielem.
Pan nie ogarnia za bardzo tutaj tej firmy.
Panie, ty, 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 czy pan wie, co ja przeżyłem z tą firmą?
Wolę nie wiedzieć.
Jaki horror ja tu miałem?
Pan, pan, pan taki stary, że wolę nie wiedzieć.
Łapanie telefonu. Jak to się odbiera?
Telefon panu dzwoni.
Właśnie widzę.
No.
Ta technologia, ja nie wiem.
No. Widzę, ja tu ja zapracować.
Dobra, panie, chodź tu.
No.
Ja panu pokażę, z czym ja się mierzyłem w tamtych czasach. Widzi pan?
Pana mało mnie to interesuje, po prostu chcę pracę.
Takie koszmary mi tu przychodzi.
Gdzie mam, gdzie mam stać na, jako ochroniarz?
Dobra, chodź tu.
No, jakiś dziwny jest.
Au. Dobra. No tutaj możesz.
A nie wiem, a coś do obrony? Jakby ktoś się jakiś atakował ktoś?
No dobra. Niech stra.
Siekierę? A jak ktoś by ten nie chciał tu wejść, to, to mam ten od razu wywalać go, tak?
No. <laughs> No. Yy, zależy, czy to pracownik.
A skąd mam wiedzieć, czy ktoś jest pracownikiem, czy nie? Jak ja tu nikogo nie znam.
Każdy pracownik nasz jest łysy, więc no.
A, a, okej, no dobra. Czy jak przyjdzie jakiś łysy, to mam wpuścić?
No, sami łysi to są pracownicy.
A, okej. Czyli jak ktoś przyjdzie z włosami, tam nie wpuszczać?
Oprócz właścicieli.
A, a jak wyglądają właścicielowie? E, głos się panu zmienił przez chwilę.
Jeden taki... A, jak to?
No, no tak, no jakieś, jakieś kobiety głos słyszałem w tle. A ktoś krzyczał! O pomoc ktoś woła chyba.
A, co?
O pomoc ktoś woła.
E.
Widzowie, jest jakiś dziwne, ja tu nie chcę.
<laughs> Okej. No dobra.
Dobra, panie, to ja tu będę siedzieć, no po prostu, tak?
No dwóch właścicieli ma... Jeden ma brodę, drugi ma wąsa, a trzeci wygląda jak ty.
A, no, no dobra. To... Jak, jak ja wygląda?
No, no prawie.
Panie, nie ma tak pięknej...
No, no dobre.
Panie, nie ma tak... Panie, nie ma tak bardzo pięknej osoby jak ja. Tylko ja jestem taki piękny.
Dobra, panie, idę telewizję oglądać.
A. On jakiś dziwny jest, no. No i co ja mam tu siedzieć i co? Jakieś radio tu. Tu jakiś, nie wiem, komputer. Telefon, telewizor. O, mogę sobie włączyć. A tu on nie patrzy tym kamerą. A tu. Światło. Ze... On mnie tu nie, nie prowadzi po filmie, to ja pozwolę się przejść tutaj. Jakieś plakaty są. Fazbear Entertainment. Employees only. Mogę tu wchodzić? Dobra, nie zauważę. Co tu? Co to jest? Boże, co to? Hello? Czemu to się rusza? Tu ona w ogóle wstała z łóżka, wyrwali ją ze snu. Ten to jakiś raper, ma mikrofon. Jakieś zagubione dziecko. A to jakiś, nie wiem, koszmar. Tu J R S. Okej. Tutaj. Yy, tutaj kawiarnia u Sparkiego. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj jakieś, nie wiem, jakieś ufolutki. A to? To jakieś inne, to jakieś roboty. Tu. Dzień dobry, panie Stefany. Dzień dobry. I faktycznie to sami łysi są. A tutaj skrzydła admina. O bo... Faktycznie wszyscy łysi. Dzień dobry, tu panie łysy. Dzień dobry. Pan tu pracuje, widzę. Powodzenia w pracy. Yy, widzę, naprawdę tu sami łysi są. A tu winda jest, o. Nie no. Tu też łysi, o Boże. Co tu się dzieje? No tutaj są biura. Już to już widziałem. Henry Emily. Nie zauważę, że tu wejdę. Tu nic nie ma.
Tutaj jest ten William Afton. Tutaj jest ten, ten łysy szef, ten dziwny szef. Kasper Szwajkowski, okej. A tu mSUS Smith. Dobra, idę stąd, zaraz mnie jeszcze pozwą do sądu. To kiedy ja do domu mogę iść? Ja nie wiem, kiedy się kończy dzień. Może sobie wiatrak, żeby nie było mi chłodno, zimno, znaczy ciepło. Zegarek. A tu? Jakieś wenty są. Co tutaj jest? E, co to? Halo? Nogi jakieś? A, to jest pomieszczenie, dobra. Okej. Jest tu kamera, nie wiem, tu ktoś przyjdzie, czy nie? Nie, ktoś tu przyjdzie może. Nie. O Jezu, ktoś idzie tu. Matko jedyna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, w czym mogę pomóc?
Ja do pracy.
Jak do pracy? A pan pracownikiem tu?
No tak.
A, no to, to, za, no to proszę iść.
No.
Ja widzę, że nie oszukał mnie. Jest pracownikiem. Jak ja mam to sprawdzić, czy oni są pracownikami, czy nie? Przecież każdy sobie może przyjść. A ja on powiedział, że każdego łysego mam, łysego mam wpuszczać. To na niego będzie i tyle. Był łysy, był. Więc mogę go przepuścić. Więc nie powinni mieć sapów. Tą telewizję będę oglądać. To fajna grafika. Ej, co to było? Co to było za scena? Dziwna. Tu jakiś, nie wiem, jakiś miś. Widzę, nic nie dzieje w tej pracy. Są nudy. Nudy tu są. No nie wiem, kiedy ja mam skończyć. Eee, ale ktoś tu idzie. Znowu. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. No, dzień dobry.
No ja tu pracuję, panie, ja tu pracuję.
A ja, a pan, pan nie jest łysy? Czemu pan nie jest łysy?
Mm. Ja sobie pójdę?
Ej! Ty! Chodź tu! Znowu, no nie, znowu jakiś łysoń tu. Ej! Chodź tu! Ej!
O, łeb, łeb!
No to nie uciekaj!
Spokojnie!
Ej! Stój tu! Stój tu!
Ej, stój, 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 stój!
Co mi tu do pracy? Już! Wypadł mi stąd.
No i znowu nie się.
Nie, jakbyś był, jak będziesz łysy, to pogadamy. Idź mi stąd. Ej! Hej!
Ej!
No idź mi stąd! Jezu, ja z nim, Jezu, nie mogę tu wejść jeszcze.
Dobra, idę, idę.
Idź mi stąd. Bo zadzwonię po szefa, idź mi stąd. Jezu, Jezu, jaki agresywny. No raz zrobił się, robi się wieczór, więc nie wiem, powinienem skończyć chyba pracę, nie? Nie wiem, to widzę, idę stąd. O, opuszczam to.
No. O.
Halo, już zamknięte?
No. No, zamknięte już. A po co pan przyszedł?
No pa, no do pracy.
A co pan na, na nockę ma? On nockę ma?
Ochroniarzem pracuję tu, tak?
A to pan ochroniarzem jest, tak?
No.
A to pan mnie zastępuje, bo ja już w domu idę, ja mam dzień, ja mam na dzień pracę.
No.
A to chyba to ten, to, to dla pana obrony, bo tu szef mi dał.
No, no.
Do obrony, żeby... Tylko niech pan, niech pan uważa na takiego w, w jasno-niebieskiej bluzie, bo on tu przyszedł i się włamywał tam. Niech pan uważa.
Okej.
No dobrze, to do widzenia. Dobra, ja teraz idę do tego, tam do tego szefa, tego Kaspra, żeby mi dał wynagrodzenie moje. Trzeba na moje dwieście dolarów. Ja nie wiem, nie mówił mi kiedy, do ile mam pracować, ja nie wiem. Do wieczora. Dobra, widzę, dochodzę tutaj do jego domu.
O Boże, co to znowu?
Halo? O nie.
Halo.
O, dzień dobry, ja po wypłatę przyszedłem.
No dobrze, ale ja nie mam tego przy sobie.
Jak pan nie ma?
Muszę to wypłacić. Poczekaj pan.
No dobrze, to poczekaj. Jak? O.
No.
O. To jest dwieście dolarów?
No tak.
Okej, dobrze, dziękuję bardzo. No to do widzenia.
Do widzenia.
Okej.
Nareszcie telewizję można oglądać.
<laughs> Okej, nie wnikam. Dobra, wracam do motelu. No, jak jest już noc, no to idę spać. Jeszcze muszę załatwić swoją potrzebę. O, o, dobra, załatwione. Teraz można i spać.
A, młody, młody.
Y,
Puku, puku.
co tu jest? Y, halo? O co chodzi?
Wstajemy!
Y, jak to to jest? To to? To ty?
Otwieraj!
Nie? Czemu mam ją otwierać? Kim jesteś?
Wypłata.
Y, y, dostałem wypłatę już. Co, próbuję sprawdzić, kto to jest.
<coughs>
To jest ten...
Ale ja jestem ten...
To jest ten... Y, proszę, proszę mi stąd wyjść.
Dzień dobry!
Proszę mi stąd wyjść.
Nie zapomnę tego, wywaliłeś mnie stamtąd.
Do widzenia.
Nie.
Idź mi pan stąd.
Nie na to czas.
Ej! Ej, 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 ej. Muszę go przepędzić stąd. Ej! Idź mi stąd! Idź mi stąd!
Au, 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 au.
Dobra, przepędziłem go, widzowie. Więcej tu nie przychodź!
A.
Dobra, widzowie, idę spać.